Że jesteście, że gramy w Brawl Starsa, żeby zebrać całą, no nie całą, jeszcze dwie nagrody. No to gramy. No i on. I dzisiaj ja nagrywam na nasz kanał i mój brat nagrywa. No i on będzie nagrywał. I będzie z nami grał.
Hej,
Zaczynamy.
hej, hej widzowie, jestem siostrą dzisiaj.
No i dzisiaj dawajcie supy w górę.
Zostawiajcie łapki.
I łapki w górę.
Właśnie zaczynamy rundę w piłkę nożną. Halo?
Tak.
Możesz wcisnąć.
<laughs>
Sorry, że jestem takie odgłosy, po prostu mam katar. O, Lola! Kocham Lola! Ola, kocham Lolę.
Widzowie, powiedzcie nam, czy co...
Którego zadymiarza najbardziej lubi?
Tak, którego? Napiszcie w komentarzach.
No, bo ja akurat Lolę. Mimo że jej nie mam, ale jestem gotowa. Bo szkoda jej. No bo mało ma życia. Piękna mała Lolka.
Widzicie, u nas to rundy idą tak.
Bardzo szybciutko. Yeah!
Beriajaj.
Dobra.
Miałam ulta.
Jakby co, to nie przejmujcie się, że nie nagrywamy odcinków z Amigu, no bo Amigu ma awarię.
Tak.
Ale jeszcze może zobaczymy, czy może dzisiaj wrzucimy, no bo musimy zobaczyć, czy Amigu po prostu już
No.
dzisiaj dokończymy też odcinek z naszego survivala.
Dzisiaj gdzieś tak ten. No i powiemy wam, zawsze po szkole, no bo ja chodzę do drugiej, a mój brat do pierwszej, no to będziemy ten, jak to się nazywa?
Pierwszy.
Będziemy zawsze wstawiać po szkole.
No to jest koło 15, 16.
Tak.
4, 5, 6, 7.
No. Jak widzicie, ja jestem taka...
Ręce przepraszam.
<laughs> Tutaj coś, jakieś coś tam. Fio, fio, fio.
Tutaj tego
Dobra, możemy w jakieś inne?
Ja biorę na nie.
Oto.
Nie mam lol, nie chcę mieć.
O to.
Która?
Duo. No i jak widzicie, to są opóźnienia werki.
Przepraszamy was za takie odgłosy różne.
Sorry, że są takie odgłosy, bo się prawie nie nagrywa.
No to tak. Gramy teraz.
A ja już dedłem.
Fio, fio, fio. Mono, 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 mono. Mono, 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 mono. Mono, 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 flap. Mono, mono, flap. Mono, mono, flap.
Yeah. Nie? Pa.
Mam 8 życia.
Co? Kurde, Tara.
Kto lubi grać w Brawl Stars, daje łapki w górę.
I w następnym odcinku pokażę wam, jakie ja mam postacie. Jakbyście się pytali, ile mam postaci, to ja mam 6 postaci.
A ja mam trochę mniej. Będę, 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 będę.
Yeah! Trafiłem. O, zadał mi 2000 na
No to widzicie, widzowie, tak fajnie się gra z bratem.
Dobra. Teraz przełączymy się na Robloxa. No i pokażemy wam dalej.
Później, no to tak, powiemy wam 50 monet.
No ale wchodzimy na Robloxa, jak widzicie.
I nie wchodzę. Jak coś, to jak oglądacie Antka odcinek, to oglądajcie. Tu ja zaraz z wami się teraz żegnam. Czekajcie, jeszcze otworzymy przy was ten. Co tutaj jest?
No tego nie otworzysz akurat.
Wiem.
Tu też nic nie otworzysz. Tu też nic nie otworzysz. Dobra, jak widzicie, jesteśmy w Robloxie.
A dzisiaj otwieramy rzeczy, które mamy za darmo.
Zobaczcie, ja mam
No to tak, ja się z wami teraz żegnam.
Ja mam zero
Żegnam się z wami. Do następnego odcinka. Pa!